Jeżeli chodzi o sektor drobiarski, mówimy tu o intensywnej produkcji drobiarskiej, która dominuje w Polsce. Dodam, że tym głównym gatunkiem jest brojler kurczęcy, rzecz jasna to jest jakieś 80% produkcji, więc możemy na tym się skoncentrować podczas dzisiejszej rozmowy. Ten sektor nie wykorzystuje właściwie soi, białka, źródła białka paszowego poza soją tą importowaną. Trwają próby, powiedziałbym pilotażowe programy. Mówię tutaj o tej standardowej produkcji, oczywiście nie mówię o wąskim tym niszowym rynku produkcji ponadstandardowej, ekologicznej, gdzie z racji jakby samej zasady przepisów, no chociażby w produktach ekologicznych stosuje się rośliny niemodyfikowane genetycznie. Natomiast wróćmy do tej standardowej produkcji. Tu w tym zakresie producenci stosują głównie soję importowaną. Trwają prace w tej chwili. Odpowiedzieliśmy pozytywnie na apel ministra Ardanowskiego. Już ten apel w ubiegłym roku się pojawił odnośnie prób poszukiwania alternatywy dla tej soi importowanej. Tu chciałbym z pełną odpowiedzialnością podkreślić, nie mówimy o kwestii, o problemie GMO, non GMO. Nie chcę tutaj dyskutować, są jasne dowody, które wskazują na to, że nie stanowi to problemu dla osób, które w efekcie żywią się drobiem, chociażby karmionym paszami GMO. Mówimy tutaj o aspekcie bezpieczeństwa białkowego kraju. I tutaj możemy się zgodzić, że oczywiście jako producenci wolelibyśmy to białko pozyskiwać ze źródeł krajowych, czy powiedzmy tych bliższych unijnych. Natomiast jest to bardzo długa droga. Musimy sobie uświadomić, że jesteśmy na początku długiej drogi. Mówimy tu o kilku czy kilkunastu latach w naszej perspektywie. Jest co najmniej kilka punktów, które powinniśmy osiągnąć, zrealizować, począwszy od zapewnienia podaży roślin alternatywnych, będących alternatywą dla soi importowanej. Być może jest to soja pochodząca z Europy, być może jest to rzepak, być może są to inne rośliny białkowe. Później duży, istotny element po tym zapewnieniu podaży, no to szereg poszczególnych punktów, chociażby uzdatnianie białka, receptury dla zwierząt, wiele testów, także nie mówimy nie, mówimy tak, spróbujmy, ale jesteśmy ostrożnymi optymistami, o tak bym powiedział. Chcemy zobaczyć, jak to wyjdzie. Na pewno jakakolwiek rewolucja w tym zakresie, czyli wprowadzenie zakazu stosowania z roku na rok, czy w przeciągu 2 lat, no jest niemożliwe i dla sektora drobiarskiego w tym wydaniu, jaki jest obecnie, czyli jesteśmy liderem produkcji drobiarskiej w Unii Europejskiej, ponad 3 miliony ton, no jest dla nas katastrofą. To jest po prostu zgaszenie światła i możemy cały ten interes, mówiąc tak kolokwialnie, zamykać, a tego byśmy nie chcieli. Polska żyje drobiarstwem, jest to jedna z najważniejszych gałęzi polskiego sektora rolno-spożywczego, jeżeli nie w ogóle gospodarki narodowej, i podcinanie gałęzi, na której siedzimy, no jest dla nas pewnego rodzaju samobójstwem. Także liczymy na rozsądek, I widzimy ten rozsądek po stronie resortu rolnictwa, aby stopniowo podejmować dyskusje, realizować. To nie znaczy, że zamykać w szufladzie na wieczne nigdy. Rozmawiajmy, podejmujmy szereg działań. My jako Krajowa Rada Drobiarstwa chociażby podjęliśmy takie działania z rzepakowcami, z producentami rzepaku. Zastanawiamy się nad tym, jak moglibyśmy wykorzystać rzepak jako alternatywę dla soi importowanej. Okej, tu są już dwie konferencje za nami, pewne działania, które podjęliśmy, także pierwsze kroki stawiamy, natomiast jesteśmy ostrożni w tym zakresie. Co najważniejsze, sektor drobiarski nie mówi nie, próbujmy, ale nie oszukujmy się, że jest to łatwa sprawa.